No to co, startujemy. Dzień dobry, dwudziestego ósmego grudnia, do końca roku kilka dni. E, wtorek, moi drodzy. Część już z Państwa zapewne e, wstała. No to bardzo serdecznie, to bardzo serdecznie witam. <laughs> My już też pracujemy, my już też pracujemy. E, końcówka roku to taki dość intensywny czas, czas podsumowań, ale i kończenia pewnych, pewnych, pewnych projektów. No ale to także czas planowania tego wszystkiego, co, co za chwilę w styczniu, w pierwszym kwartale. Także bardzo serdecznie witam. Jest godzina, no moi drodzy, siódma czternaście. No to założę się, że już niektórzy wstali, szykują się do pracy. To jeżeli mamy, macie ochotę, moi drodzy, wypić wspólnie kawę, to bardzo serdecznie zapraszam. Ja już tutaj kawkę sobie sączę powoli. Tak jest. Dzisiaj, dzisiaj imieniny Antoniego Cezarego, Emma ma także imieniny, Godzisław i Teofil. Także wszystkim, słuchajcie, solenizantom oczywiście posyłamy najlepsze, najlepsze życzenia i cieszę się, że Państwo wstali, cieszę się, że Państwo jesteście wspólnie, wspólnie ze mną. Moi drodzy, w, wczoraj, wrócę na moment do tego, co, co wczoraj. Wczoraj pokazywałem Państwu, jak, jak przebudowujemy ważne na tej wrocławskiej medycznej mapie Wrocławia miejsce, jakim jest nasz S P Z O S, nasza miejska przychodnia Neuromed na ulicy Białowieskiej, na wrocławskich Popowicach. Także bardzo serdecznie pozdrawiam panią doktor Flisiak i cały zespół, który na co dzień wykonuje niezwykłą pracę i diagnostyczną, i terapeutyczną z dzieciakami, z młodzieżą o szczególnych potrzebach, z różnego rodzaju, często powiązanymi chorobami, zaburzeniami. Tam ta młodzież znajduje wsparcie, tam znajduje pomoc, także rodzice i opiekunowie. No i to miejsce, że tak powiem, straszyło od dawna. To znaczy, to nie były te warunki, w których tego typu działalność można, można prowadzić, dlatego przystąpiliśmy do przebudowy, do przebudowy centrum i myślę, że to będzie w tej chwili no, jedno z najnowocześniejszych takich miejsc na pewno na, na Dolnym Śląsku, a myślę, że i miejsce, którym będziemy mogli się chwalić w Polsce. Jest tam także oddział, oddział psychiatrii dziecięcej. Całość będzie nas kosztowała prawie siedem milionów złotych. Będą przebudowane sale lekcyjne, bo tam jest także przecież Szkoła, wszystkie, wszystkie gabinety, oczywiście węzeł, a węzeł kuchenny, pokoje administracyjne, biblioteka, magazyny, dźwig, czyli winda, no wiele, wiele, wiele innych rzeczy po to, żeby te dzieciaki i ta młodzież mogła być w naprawdę fajnych, dobrych i komfortowych, i komfortowych warunkach. No to planujemy, że w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli, czyli za kilka miesięcy spotkamy się tam, aby zobaczyć, jak to po prostu a wszystko wygląda już po nowemu. Pokazywałem Wam także naszą aulę Leopoldina, aulę na Uniwersytecie Wrocławskim, do której konsekwentnie od wielu lat, czy na którą przeznaczamy, przeznaczamy pieniądze, ona podlega stałej renowacji. To takie rzeczywiście miejsce, które jak się wchodzi, to zapiera dech, dech w piersiach, jesteśmy z niego niezwykle dumni. Pozdrawiamy całą społeczność Uniwersytetu Wrocławskiego, pana rektora Przemysława Wiszewskiego i cieszę się, że my możemy jako miasto Wrocław mieć udział w tym, że to miejsce po prostu pięknieje, pięknieje z dnia na dzień. Wielu z Was ma zapewne dobre, myślę, wspomnienia z, z tej auli, albo odbierało tam indeksy studenckie, albo odbierało tam a, dyplomy ukończenia studiów. No takie miejsce, w którym myślę, że większość z nas, z nas była, będzie jeszcze piękniejsze. To chciałem zameldować. No i oczywiście wcześniej byłem na ulicy Racławickiej, tam pokazywałem Państwu, jak wygląda już przygotowana sala sztuk walki. Jedyna taka w Polsce, nie ma drugiej takiej, absolutnie nie ma drugiej takiej. Boks, judo, zapasy, znajdzie się także miejsce dla taekwondo. No, dyscyplina, która nie jest sportem walki, ale jest niezwykle ważna i buduje ten sportowy Wrocław, podnoszenie ciężarów. Pozdrawiam Mariusza Jędrę. I zresztą całe Stowarzyszenie Śląsk Wrocław, bo to Śląsk Wrocław jest operatorem, stowarzyszenie, nie piłkarski, nie nasza spółka, tylko Stowarzyszenie Śląsk Wrocław jest opiekunem tego miejsca, podobnie jak i zajmuje się wyremontowanymi basenami, tak? Bo wyremontowaliśmy w tamtym miejscu baseny, w, w tej chwili skończyliśmy budowę tej hali wielofunkcyjnej sportowej. No a wczoraj byłem tam po to, aby zobaczyć, jak wygląda postęp pracy, jeżeli chodzi o budowę boisk, bo budujemy tam dwa boiska piłkarskie, one się będą ciągnęły od hali w stronę ulicy Krzyckiej.
No a tam za boiskami stoją już korty tenisowe, także wykształca nam się naprawdę niesamowity taki teren rekreacyjno-sportowy. Wszystko wzdłuż towarowej obwodnicy kolejowej Wrocławia, wzdłuż której także przebiega słynna Hugo Richterweg, czyli ciąg taki pieszy-rowerowy, który także odtwarzamy, który ma połączyć właśnie południe Wrocławia, południowe osiedla, sprawić, że będziemy mogli przemieszczać się bądź per pedes, bądź właśnie rowerem w takich fajnych, myślę, też i zielonych okolicznościach. No, no ale to za jakiś czas na tamtym odcinku. Na razie jesteśmy zaangażowani na razie w inne odcinki, ale i tam dojdziemy spokojnie, po kolei, powoli. Cieszę się, że to się dzieje, że to się, że to się zmienia. A więc no, ta hala jest imponująca. Zrobimy tam zresztą fajne otwarcie. Póki co już pierwsze treningi, pierwsze treningi są. Dobrze, moi drodzy, ale co jeszcze ważnego i co mnie cieszy, to znaczy tak, po pierwsze ogłosiliśmy przetarg na Wzgórze Partyzantów, czyli Wzgórze Libicha, czyli Bastion Sakwowy, czyli to niesamowite miejsce, które tak nas wszystkich podnieca i jest dla nas tak ważne w sercu Wrocławia na ulicy, na ulicy Kołłątaja, Piotra Skargi. A ktoś powie, poprawiając mnie, tak, wiemy w każdym razie, o co chodzi, przy tutaj niedaleko, niedaleko Fosy. To miejsce chcemy zrewitalizować. Przetarg został ogłoszony zgodnie z tym, co zapowiadałem. Bardzo się cieszę i dziękuję naszemu Zarządowi Inwestycji Miejskich za to działanie jeszcze w tym roku. W tym roku także czeka nas wysłanie wszystkich dokumentów i tym samym zainicjowanie postępowania przetargowego, jeżeli chodzi o budowę szkoły przy ulicy Cynamonowej. To jest pomiędzy osiedlem Lipa Piotrowska a Widawa. A jeżeli chodzi o szkoły, to inna dobra wiadomość, ona dotyczy południa Wrocławia i ulicy Zwycięskiej. Tam oto bowiem rozstrzygnęliśmy konkurs na opracowanie dokumentacji projektowej i uzyskanie pozwolenia na budowę zespołu szkolno-przedszkolnego, który właśnie tam chcemy wybudować przy ulicy Zwycięskiej. Zaproszenie do podpisania umowy otrzyma wrocławskie biuro C H, C H Plus Architekci, znane z naprawdę dobrych realizacji. No, nie, nie miałem okazji jeszcze widzieć tego, tego projektu, bo nie jestem w sądzie konkursowym, ale, ale, jeżeli, ale widzę nazwę i jestem przekonany, że to będzie bardzo dobra, bardzo dobry projekt, bardzo dobra w konsekwencji realizacja, ponieważ po prostu do, dobrze projektują. W związku z tym cieszę się, cieszę się i gratuluję i przystąpimy do podpisania, do podpisania umowy. Przypomnę, moi drodzy, że w ramach tej inwestycji wybudujemy szkołę dla tysiąca dwustu dzieciaków, tysiąc w szkole podstawowej i dwieście w przedszkolu.
No i właśnie, zwycięzcy, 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 zwycięskie biuro będzie musiało teraz przygotować dokumentację projektową obiektu wraz oczywiście z całą infrastrukturą. To powinno zająć dziesięć, no dziesięć, dwanaście, dwanaście miesięcy, rok. No rok trzeba liczyć na przygotowanie takiej, na przygotowanie, moi drodzy, takiej, takiej dokumentacji. No a później ruszamy z przetargiem, prace budowlane. Mam nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty piąty to jest realny termin i będzie można tam posłać dzieciaki. To jest informacja, jeżeli dla tych wszystkich, którzy mieszkają na, na południu i, że tak powiem, czekają ich, ich jeszcze różne historie szkolne. Dobrze, moi drodzy, to to. to. Lekcje Konstytucji. Chciałem na moment powiedzieć o takim miękkim projekcie, ale niezwykle ważnym, bo przecież kształtującym postawy naszych młodych, naszych młodych wrocławian. Lekcje Konstytucji, lekcje Konstytucji odbywają się we wrocławskich szkołach i to jest ten, to się wpisuje w takie działania edukacyjne przygotowujące naszą, naszą młodzież do życia w społeczeństwie obywatelskim. Społeczeństwie obywatelskim, które szanuje prawo, szanuje reguły i przede wszystkim troszczy się o pewne, o pewne wartości. To, to, to te zajęcia już od jakiegoś czasu mają miejsce we wrocławskich, we wrocławskich szkołach. Robi to Wrocławskie Centrum Doskonalenia Nauczycieli. Oni przygotowują, za to bardzo dziękuję, oni przygotowują scenariusze tych, tych zajęć, specjalne opracowanie. Mówimy właśnie tam o wartościach, o społeczeństwie obywatelskim, mówimy o konstytucji, o tym, jak jest ważne jej przestrzeganie i po co ona nam, nam jest, żeby nie, żeby nie wytwarzać anarchii, anarchii w kraju, ale także mówimy o pewnych, o pewnych, mówię, jakby wartościach uniwersalnych, o prawach człowieka, o, o potrzebie tolerancji, o tym wszystkim, czego, czy w co powinniśmy być wyposażeni jako, jako, jako ludzi, jako mieszkańcy po prostu otwartego, wolnego i przesuperowego miasta. Po prostu. Dobra, no to to się dzieje we wrocławskich szkołach, bo mówię o tym, bo, bo niektórzy czasami pytają, czy tego typu zajęcia odbywają się. Tak, tego typu zajęcia odbywają się we wrocławskich, we wrocławskich szkołach. No dobrze, słuchajcie, co jeszcze? A, w, słuchajcie, w Parku Widawskim założono tam znowu nasadzenia, znowu trawniki i bardzo dobrze. Nasadziliśmy tysiąc osiemset krzewów, bylin, pnączy, różnych traw ozdobnych. Postawiliśmy także elementy małej architektury, czyli ławki, kosze, tablice informacyjne, stojaki na rowery, są nowe nawierzchnie, takie mineralne, przepuszczalne, ale także z, z kostki granitowej, aby tym, którzy no, mają jakieś kłopoty z poruszaniem się, mogli się po tym miejscu dobrze poruszać. Zainstalowaliśmy tam budki lęgowe dla ptaków i domki dla jeży. To także już jest, powiedzmy, w standardzie naszych takich działań zielonych. To wszystko dzieje się, moi drodzy, w, w kilku miejscach w tej chwili we Wrocławiu. Ja w tej chwili skupiłem się na, na parku, na parku Widawskim. Miejsce zabaw dla dzieci pojawiło się również w Parku Tarnogajskim. Tam w ramach kolejnego etapu rewitalizacji tego parku przy ulicy Bogdajna. Boże, ja pamiętam, jak to miejsce wyglądało, jak to miejsce wyglądało kiedyś. Przecież tam się w końcu urodziłem. Ojejciu, jest nie do poznania. Między innymi dzięki waszym pomysłom, także temu, co udało się zrobić w ramach wrocławskiego budżetu obywatelskiego. No i właśnie, i realizujemy w tamtym miejscu kolejne, kolejne etapy tego, tego parku. Tak jak powiedziałem, w tej chwili plac zabaw. On został tak fajnie wkomponowany w istniejący tam starodrzew. Dobrze to, to wygląda. No i oprócz takich standardowych urządzeń typu zjeżdżalnia zaprojektowano też takie bardzo proste, ale sympatyczne elementy, jakieś drewniane kłody, czy też belki, no ale tą taką najbardziej chyba rzucającą się atrakcją, ale to musicie pójść zobaczyć, jest taka duża drewniana równoważnia i w środku placu zabaw znajduje się także wysoka piaskownica. No po prostu trzeba pójść i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. To jeżeli chodzi o, o Tarnogaj. Moi drodzy, jeszcze taki apel gorący. Jeżeli ktoś może oddawać krew, to pamiętajmy, pamiętajmy o tym, szczególnie w tym trudnym czasie, bo kończą się, jak dostaliśmy informację, kończą się zapasy krwi w naszym R C K I K we Wrocławiu. Centrum apeluje, ja dołączam się do apelu o oddawanie tego życiodajnego przecież płynu jeszcze przed końcem tego roku. Także jeżeli ktoś może, to słuchajcie, to, to bardzo proszę, to bardzo proszę. Regionalne Centrum apeluje szczególnie o oddawanie krwi z grupy zero R H minus, B R H minus, zero R H plus oraz A R H plus. Jeżeli możecie, czujecie się na siłach, chcecie pomóc, znaczy pomóc na pewno wszyscy chcecie, tylko nie każdy może, ale jeżeli ktoś chce i może, to bardzo proszę, można się zgłosić na ulicy Czerwonego Krzyża i oddawać krew od poniedziałku do piątku, od siódmej do siedemnastej trzydzieści. Warto to zrobić, a jak tylko mi się uregulują moje sprawy kolanowe, to też będę, to też wracam do oddawania krwi. No właśnie, ja już po dzisiejszym lekkim treningu jestem, bo wracam powoli do, do formy. Kusi mnie, żeby pobiegać, ale to jeszcze za szybko, za szybko. Na razie delikatnie, delikatnie ćwiczymy. A jak wy? Dbajmy, moi drodzy, o naszą, o naszą formę. E, zima trochę zawsze rozleniwia, e, dlatego warto się tak wzajemnie, e, moi drodzy, mobilizować. No dobrze. E, dzisiaj e, przed nami jeszcze w kalendarzu kolegium transportowe, to jeżeli chodzi o, o mnie, spotkanie z moimi koleżankami, kolegami, którzy zajmują się i odpowiadają za transport, między innymi publiczny, ale także drogi we Wrocławiu. To nasze tak raz na dwa tygodnie spotykamy się i, i, i o tych sprawach rozmawiamy, planujemy, później realizujemy dalszy porządek dnia. Pół do.
To ja lecę dalej, bo jestem już poumawiany w takim razie. Słuchajcie, trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Dziękuję, że byli Państwo ze mną. Dobrego dnia życzę w takim razie i do szybkiego zobaczenia. Będę informował o tym, co się dzieje. Dobrego dnia, hej!